Cześć, widzowie, już nagrałem trochę filmów, ale po prostu mówię, że jeśli znajdziecie coś, nie wiem, to też się będę nagrywał i wam powiem, kiedy ja zmieniam konto, nie? No ale kiedyś tam zmienię. No i na razie będę nagrywał filmy z różnych filtrów, z prawdziwego życia i takie tam. Wiecie? No i nagrywam po prostu historie różne. Będę nagrywał takie luźne rzeczy. Dopiero i różne tam gry tam, ale takie na telefon darmowe. A potem, jak już zmienię kanał, będziemy robić wiele innych rzeczy, ale to potem. Na razie będziemy robić luźne rzeczy. Takie wiecie, takie na luzie. Mówię wam to, bo po prostu chcę, żebyście wiedzieli, że kiedyś zmienię konto. I będzie fajna seria. Dobra, ale no i co? To chciałem wam tylko powiedzieć. Pa!